Prawie każdy człowiek na ziemi wie, co znajduje się na tym zdjęciu. Dzisiaj budzi zachwyt niesamowita. Ludzie potrafią przyjechać do Paryża i jedyne, co ich interesuje, oprócz Luwru, to właśnie, żeby zobaczyć wieżę Eiffla. Jednak nie zawsze tak było. Powstała z okazji światowej wystawy, która miała miejsce w Paryżu i miała być takim symbolem nowoczesnej Francji, nowoczesnego Paryża, takiej francuskiej myśli inżynierskiej, technicznej, pokazującą: patrzcie, potrafimy. No, przez wiele lat, 41, była najwyższym budynkiem na świecie. Jednakże, gdy powstawała, wywołała potężne oburzenie wśród Paryżan. Jeden ze znanych Francuzów mówił, że jadał tylko i wyłącznie na wieży Eiffla, bo tylko z wieży Eiffla nie było widać tego obrzydlistwa, tej szkarady, jaką jest wieża Eiffla. Tak jak dla nas oczywistym jest, żeby pokazać, że coś dzieje się w Paryżu, wystarczy pokazać w tle wieżę Eiffla. Tak samo działa to w Tokio, w Japonii, tylko że tamta wieża Eiffla ma 333 metry wysokości, gdy oryginalna, ta paryska, ma 300 metrów wysokości. I co widzimy, co może być dziwne, że ta wieża w Tokio jest pomalowana na czerwono. No właśnie. Otóż okazuje się, że oryginalna wieża Eiffla również była taka ciemnoczerwona i co jakiś czas, co kilka lat powraca się do pomysłu, by przywrócić wieży Eiffla jej oryginalny kolor, taki czerwony, no ale póki co jest taka brązowawa. Za nazwą wieża Eiffla nie kryje się żadna tajemnica, historia, to po prostu nazwisko projektanta wieży, pana Gustawa. No i pojawia się pytanie, czy my w Polsce też taką wieżę Eiffla mamy? No kilka sztuk jest takich miniaturowych w różnych parkach miniatur. Taka większa ma 15 metrów i jest w Rybniku. Polski odpowiednik, powiedzmy, poważny, no to można byłoby tutaj szukać radiostację gliwicką, która jest najwyższą drewnianą konstrukcją w Europie i drugą najwyższą na świecie, ma 111 metrów, ale to chyba też nie to. Tak naprawdę polskim odpowiednikiem wieży Eiffla może być po prostu najbardziej rozpoznawalny budynek, jakaś konstrukcja z Polski. No i pytanie, co by to było? Czy byłby to na przykład Pałac Kultury i Nauki? Może Zamek Królewski na Wawelu? A może jednak Malbork?